Popłyniemy do Kwidzyna, gdzie rozliczyliśmy sztab kwidzyński, gdzie podziękowaliśmy wszystkim co roku tradycyjnie w takiej bardzo miłej, ciepłej atmosferze ludziom, którzy grali. A najbardziej fantastyczną była informacja, która także do mnie dotarła, że sztab w Kwidzynie zbiera bardzo dużo pieniędzy, ale o wiele, wiele, wiele więcej wydaliśmy na sprzęt medyczny, który pracuje nie tylko w Kwidzynie, ale w całym województwie pomorskim, tam gdzie dzieci mieszkające w Kwidzynie mogą jak najszybciej skorzystać z tej fachowej, także bardzo wyspecjalizowanej pomocy.
Schowali się po różnych mrocznych instytucjach, ucjach, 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 ucjach. Pożarła ich galopująca prostytucja, ucja, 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 ucja. Gdzie są moi przyjaciele, wojownicy z tamtych lat? Zawsze było ich niewielu, teraz jestem sam. Co to za pan? Tak kulturalnie opowiada, jak się stara ładnie siedzieć i wysławiać.